Siemanko, witam w moim garażu po raz kolejny, w sumie po długiej przerwie. Nie było mnie jakiś czas, miałem urlop, wakacje, wakacje się skończyły, trzeba wrócić do treningu. W moim przypadku miało być tak, że trzy tygodnie wakacji, odpocznę, zregeneruję się, wracam do treningu. Niestety wyszło tak jak zawsze, że miałem sześć tygodni przerwy, sześć tygodni bez, no praktycznie bez treningu, jedzenie, picie, obżarstwo, także wyszło no średnio. Ale teraz przejdźmy do tego ważnego tematu, czyli do tematu powrotu na siłownię po dłuższej przerwie. Jest to dosyć ciężki temat, gdyż każdy tego przychodzi inaczej, dla każdego przerwa tydzień, dwa czy miesiąc nie jest jeszcze długa, aczkolwiek przerwa typu pięć sześć tygodni, dwa miesiące, trzy miesiące to już jest długa przerwa, jeśli chodzi o trening i na pewno każdy z nas odczuje to bardzo negatywnie na siłowni przy każdym ćwiczeniu, jakie wykonywał wcześniej. Jak do tego najmądrzej podejść, omówię zaraz w dalszej części filmu, więc e, zapraszam. Po pierwsze, musimy obniżyć intensywność e, treningów, czyli zmniejszymy ciężar przy danych ćwiczeniach oraz ilość powtórzeń. Co nam to daje? E, uchroni nas to przed kontuzjami, to na pewno. E, z-, uchroni nas przed złapaniem doła po treningu, czyli taka sytuacja, w której wchodzimy na siłownię i nie jesteśmy w stanie powtórzyć tego, co jeszcze robiliśmy miesiąc temu, co może spowodować takie lekkie załamanie psychiczne, może grube słowo, ale takiego, taki zamiast zadowolenia taki niesmak po treningu, co jest nieprzyjemne. Bardzo to nas uchroni przed tym. Może tak. Kolejną bardzo ważną rzeczą jest podczas obniżenia ciężarów mamy możliwość poprawy techniki. Jeżeli ćwiczymy na niższych ciężarach, łatwiej nam jest doszkolić technikę bądź sobie ją przypomnieć. To jest bardzo ważnym aspektem przy rozpoczynaniu ćwiczeń, aby ta technika była poprawna, czyli nie wchodzimy na od razu na pełne ciężary, duże, byleby więcej, nie właśnie. Małe ciężary, spokojnie, z dobrą techniką, poprawą tej techniki, wyjdzie nam to tylko na plus. I oczywiście takie spokojne wchodzenie na ciężary i na ilość powtórzeń umożliwi nam łagodne wejście na naszą starą formę, na nasz stary poziom, jaki mieliśmy i kto wie, czy jego nieprzekroczenie.
Punkt drugi. Po paru treningach może się okazać, że któraś z partii ciała bądź z mięśni boli bardziej niż reszta, co może być przyczyną tego, że jest to wasza pięta achillesowa i była zawsze. I w tym momencie jest super czas na poprawę tego, na wzmocnienie danej partii mięśniowej, na uwzględnienie wzmocnienia tej partii mięśniowej w planie treningowym i nad tym trzeba byłoby się bardziej skupić niż nad resztą. Punkt trzeci. Przeanalizuj swój plan treningowy, który miałeś wcześniej, do którego chciałbyś teraz wrócić. Bądź zbuduj go całkiem od podstaw na nowo, uwzględniając obecny stan swojej formy i cele, które sobie zakładasz. Bardzo ważne jest to, aby w Twoim planie, który będziesz sobie robił, uwzględnił wszystkie aspekty treningu, takie jak rozgrzewka, aktywacja, rozciąganie, trening siłowy, trening kondycyjny i co bardzo ważne, regeneracja. Dobry moment na to, aby ten plan na nowo sobie ułożyć, bądź sprawdzić, czy w Twoim planie jest wszystko to, co powinno w nim być. Punkt czwarty. Przez pierwsze parę treningów skup się na mm, ćwiczeniach wielostawowych, na tym, aby aktywować jak największe grupy mięśniowe, aby przyzwyczajać całe swoje ciało do przyszłych wysiłków. Staraj się również um, rozciągać. Po każdym treningu przez jakiś czas porozciągaj większość partii mięśniowych, jak najlepiej wszystkie, aby zwiększyć swoją mobilność i uchronić się w przyszłości przed um, niepotrzebnymi kontuzjami. Także um, te typy, które Wam teraz dałem, są przydatne przy rozpoczęciu treningu. Ja z nich staram się korzystać. Nie zawsze to wychodzi, to jest normalne, ale im więcej ich wykorzystasz przy rozpoczęciu treningu, tym łatwiej Ci będzie wejść na swój stary poziom. Łatwiej Ci będzie rozpocząć ćwiczenia i będzie to w dalszym stopniu przyjemne. Nie uzyskasz jakiegoś tam psychicznego osłabienia, bo nie tylko fizycznego. Staraj się to wykorzystać. Mam nadzieję, że Ci się przyda. Zapraszam wszystkich do subskrypcji kanału, do lajkowania, komentowania i zapraszam do kolejnych filmów. Cześć!